Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do tego wzywa nas ustami Jana Chrzciciela Kościół. Do nawracania się, bo jak Jezus mówi pod koniec, Jan Chrzciciel, przepraszam, mówi pod koniec tej Ewangelii, już siekiera do drzewa jest przyłożona, do korzenia, do pnia. To właśnie, co mówiłem na mszy świętej, jest na początku tej mszy świętej, jest w tej Ewangelii. Jan Chrzciciel widział już, że nadejście Mesjasza to jest nadchodzący sąd nad światem. I wraz z przyjściem Jezusa Chrystusa on się rozpoczął. Już od tych wielu setek lat sądzony jest świat. A ktoś powie, no jak? No właśnie wyjaśnienie tego, jak się dokonuje to przeczyszczenie, można powiedzieć, czy oczyszczenie świata przez Jezusa Chrystusa jest tutaj wyjaśnione w tej Ewangelii. Bo ten Jan Chrzciciel chrzci i zobaczył nagle, że przychodzą faryzeusze i saduceusze. I to wszystko, co teraz on powie, to jest do nich skierowane szczególnie. Faryzeuszów i saduceuszów. Plemię żmijowe. Kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem, czyli tym sądem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia. To słowo owoc jest kluczowe. Czyli teraz to wymaga jakiegoś wyjaśnienia. Ta faryzejska czy saducejska pobożność, to jak wiemy z Ewangelii, to była taka zewnętrzna religijność na pokaz. Natomiast ona nie wydawała owocu. I teraz się zastanowimy, na jaki owoc ma wydać. Poszukam to w tych pierwszych czytaniach, w pierwszym czytaniu, to co Lilka czytała. Jeżeli teraz szybko przebiegnę wzrokiem. O, nie będzie sądził z pozorów. To jest proroctwo Izajasza, które zapowiada nadejście Jezusa. Czyli Jezus nie będzie sądził z pozorów, czyli tej zewnętrzności, ani wyrokował według pogłosek, co się o kim mówi. Raczej rozsądzi biednych sprawiedliwie i pokornym w kraju wyda słuszny widok. Czyli Jezus jest obrońcą czego? Czy jakich ludzi? Biednych i pokornych. I tu nie chodzi tylko oczywiście o tą materialną stronę życia, Tylko że ja czuję się przed Bogiem ubogi. To znaczy, że mi czegoś brakuje duchowo, wewnętrznie. Dlatego potrzebuję bogactwa Królestwa Bożego, które nadchodzi. No i pokora, to drugie, nie? To jest owoc nawrócenia. Pokora, że my jesteśmy wobec Boga tacy, ale także wobec innych i w stosunku do innych ludzi jesteśmy pokorni. Wracamy do Ewangelii. A oni, Jezus mówi tak: wydajcie więc owoc godny nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić. Co oni sobie mówią? Abrahama mamy za ojca. To tak byśmy mówili, a my wszyscy jesteśmy ochrzczeni, pobożni i praktykujący. To tak można przetłumaczyć na dzisiejszy czas. No właśnie, tylko my jesteśmy ochrzczeni. Chrzest daje zbawienie, jesteśmy praktykujący, bo ono daje nam zbawienie i łaskę. Tylko czy ta pobożność i to praktykowanie wydaje owoc ubóstwa duchowego i pokory wobec Boga i bliźniego? To jest właśnie ten owoc. To jest to zapytanie. Bo jak mówi Jan Chrzciciel, z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Powiem o tych kamieniach. Właśnie Jezus przyszedł, zobaczcie, jak Jezus, ten, który oczyszcza ludzkość, przygotowując na sąd, któremu sam będzie przewodniczył Jezus, temu sądowi nad światem. Przyszedł do kogo przede wszystkim? Do ludzi właśnie, którzy czują się źli, grzeszni albo chorzy i słabi. I z nimi ucztował i przebywał. To są te kamienie, z których Bóg wzbudził sobie dzieci. Myślę, że wszyscy tak się trochę czujemy, nie? Słabi, grzeszni, nie dajemy rady. Jeżeli takimi jesteśmy przed Bogiem, to jesteśmy oczyszczani przez łaskę. Przychodzimy właśnie praktykować nasze modlitwy, ciągle często płacząc, wyrażając Bogu nasze cierpienia wewnętrzne, rodzinne. I wtedy jesteśmy oczyszczeni. Bo tam dalej już kończę, Jan Chrzciciel mówi o Jezusie. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Tutaj można powiedzieć, że ten ogień, który symbolizuje Ducha Świętego, mówi o dwóch rzeczach. My otrzymujemy Ducha Świętego, który właśnie oczyszcza nas z wszystkiego, co złe i oświeca nas łaską.
Ale ten ogień symbolizuje też tę siekierę, która przyłożona jest do korzenia drzew. Czyli ogień, który pochłonie zło, czyli ogień też można powiedzieć w pewnym sensie piekielny. Nie? Że zło zostanie spalone, tak mu pokazuje to przynajmniej Apokalipsa na przykład. Wiemy, że często piekło przedstawia się jako płomienie. On, czyli Jezus, mówi o nim Jan Chrzciciel, ma wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu, o którym wspomniałem przed chwilą, nieugaszony. Pokora zbawi świat, tak się mówi. Ludzie, do których przychodzi Jezus, to jesteśmy my. Na pewno to, co robimy, to, co nasza obecność na mszy świętej, nasze modlitwy są tego dowodem, że potrzebujemy Boga. Nikt nas nie zmuszał, żebyśmy tu przyszli. Po prostu chcemy być z Bogiem, z tym miłosiernym Jezusem Chrystusem, aby uniknąć tego wiecznego potępienia ognia i żyć w wieczności na wieki. Amen.